Tysiące, miliony robotników mogą żyć lepiej. Trzeba zmienić myślenie, bo zmienia się czas. Plan, produkcja, wydajność pracy, porzucenie starych metod i wprowadzanie nowych metod wytwórczych. To są zadania na dziś. To są zadania na dziś. A jak to zrobić? A jak to zrobić? Czy indywidualnie, czy zespołowo? To jest właśnie najważniejsze, to jest właśnie najważniejsze w mojej sztuce. Tak jak mówię, opowiadam o swoim życiu, opowiadam o swojej brygadzie. A mówię dlatego o swojej brygadzie w tej sztuce, że z tą brygadą pracowałem w wielu zakładach w kraju, dlatego sam byłem szlifierzem. A PKs, czyli postaci z mojej sztuki, Klepacz, Karhan, byli moimi towarzyszami pracy i ja opisałem ich tak, jak oni żyją.
Ja z nimi się nie będę zgadzał, jak oni wszystko do góry nogami przewracają. Oczywiście też z boku nie można stać, no, kiedy dają człowiekowi prawo do wypowiedzenia swojego zdania. Niestety nieprzyjacielem był czas. A można go było zwalczyć tylko rozumem i maszyną.
Był przystojny, bardzo ładnie grał na harmonii, bardzo ładnie śpiewał. Tego mu zazdroszczę, bo ja nie umiem śpiewać. I on, wyobraźcie sobie, no naprawdę nie umiem, nie śmiejcie się, ja wiem, że wszyscy nie umieją. I słuchajcie, jest tak, że on sobie przechadzał w tym ubranku, wszyscy mu zazdrościli, ale to przegięło szale. I tu w tym momencie się podłożył, bo inni towarzysze też to zobaczyli. No i on z tym tekstem, że my chcemy się go pozbyć z fabryki.
5 lat. A tutaj w jeden dzień i szlifierza chcieli zrobić. Słyszysz, whisky? Jeden dzień. 5 lat musiałem się uczyć, zanim dopuścili do maszyny. Wszystko ręcznie. Pilnik, suwmiarka, szczypce.
Nie będę czekać. Nie będę więcej gotować obiadów. Niech im fabryka ugotuje. No.
Niech sobie sam odgrzewa obiad. Idę do kościoła.